Witajcie moi kochani na przesłaniu. Jakie dobre niespodzianki przyjdą do Was w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Generalnie no niespodzianki, aczkolwiek jeśli to miałoby być z perspektywy Waszej coś niekorzystnego, pamiętajcie, że wszystko zawsze działa tak naprawdę na Waszą korzyść. Yy, ok, zaczynamy. Robię to przesłanie z intencją największego dobra dla wszystkich moich widzów. Jakie niespodzianki przyjdą do moich widzów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Pod koniec przekazu, który będzie krótki, konkretny, przelecimy przez cały zodiak, więc sprawdzimy również na poszczególne znaki zodiaku, żeby to sprecyzować dla Was i jedziemy. Najpierw zajrzyjmy w teraźniejszość. No proszę, Wy możecie mieć, moi kochani, w swoim otoczeniu jakąś bardzo kochającą, ciepłą osobę. To może być stały partner, który szczerze ko- kocha Was taką dojrzałą, prawdziwą miłością, y, lub oczywiście partnerkę. Generalnie bardzo dużo czułości, ciepła, miłości. Jeśli ktoś z Was jest singlem, singielką, Wy możecie sami być w takich energiach, czyli no oczywiście kochać kogoś taką naprawdę dojrzałą miłością, ale również tu i teraz być w takiej energii, kiedy jest miło, macie dobre porozumienie z kimś, pełne takiej życzliwości i pełne ciepła. All right. I teraz zobaczmy, co dobrego, jakie dobre niespodzianki przyjdą do Was w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Zobaczmy, moi mili, co my tutaj mamy. Mhm. Dwukrotne odcięcie się od czegoś. Dobra, ale zaraz przejdziemy do tego. No i widzicie, bardzo piękne energie. Po pierwsze, karty są w ogóle boskie. Dostałam właśnie wczoraj od córeczki starszej, od Sandrusi, mojej kochanej. Dziękuję Ci jeszcze raz, kochana. Są przepiękne, zawsze je chciałam. Cudne są, po prostu cudne są te karty, moi drodzy, ale generalnie, co ja tutaj widzę, co, jakie dobre niespodzianki do Was przyjdą. Przede wszystkim pozbędziecie się, a w zasadzie nawet nie pozbędziecie się, bo to jest złe określenie, to Wy sami pozostawicie kogoś, coś, jakąś sytuację, która Wam nie służy. Czyli Dla osób, teraz mówię, zwracam się do osób, które miały problem w dwa tysiące dwudziestym piątym, no jeszcze póki co już mamy końcówkę tego roku, ale generalnie ktoś z Was mógł mieć taki problem, żeby odciąć się od tej pracy, której nie lubię, od tej relacji, w której nie jestem szczęśliwy, szczęśliwa. I to może być również, no wiadomo, całe mnóstwo innych, innych rzeczy. To tu wreszcie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ktoś z Was powie basta i tu będzie dwukrotnie mam energię odcięcia się, odcięcia się od kogoś, kto nam nie służy, od czegoś, co nam nie służy. W sensie w, wasz, wy odetniecie się od kogoś, kto wam już nie służy lub coś od czegoś, co wam nie służy. I moi, moi drodzy, dzięki temu macie szansę, aby w waszym życiu pojawiła się jakaś osoba, która szczerze będzie was kochała. Znowuż mamy tą samą w ogóle energię, czyli mówię teraz do osób, które mogą już mieć taką relację, gdzie jest rzeczywiście ta wzajemna miłość, pełna szacunku, ciepła, przyjaźni i w ogóle wszystkiego, co najlepsze. Tutaj widzę właśnie energię, kiedy na waszej drodze może stanąć osoba na prawdziwą, szczerą, dojrzałą miłość. Także to są piękne energie. Słuchajcie, abstrahując generalnie od spraw romantycznych, to tutaj znowuż no, przekaz jest bardzo podobny. Odetniecie się od kogoś, od czegoś, od jakiejś sytuacji, która wam nie służyła, od kogoś, kto wam nie służył. I dzięki temu, moi drodzy, wy poczujecie takie ciepło w sobie, taki, taki spokój wewnętrzny po prostu. Będziecie słuchali głosu swojego serca, będziecie bardzo kreatywni w działaniu. Tu możecie mieć bardzo dużo twórczych pomysłów. Bardzo ładne energie. Zobaczmy jeszcze problem sytuacji. No tutaj, moi drodzy, trzeba by zwrócić uwagę, nic nie trzeba, ale wypadałoby, <laughs> wypadało, abyście poćwiczyli swoją asertywność, czyli stawiali granice przed nieodpowiednimi osobami, przed toksycznymi osobami, toksycznymi sytuacjami, abyście potrafili zawalczyć o swoje. Natomiast energia jest na tu i na teraz, więc niektórzy z Was, mam nadzieję, że rzeczywiście, tak jak tutaj pokazują nam te energie, odetniecie się od kogoś i postawicie te granice, a wręcz po prostu powiecie basta i pójdziecie dalej. Cokolwiek by to miało nie, nie, nie być. Ok, jaka rada, moi drodzy? No i znowuż, odetnij się od kogoś, co, od kogoś, kto ci nie służy, od czegoś, co ci nie służy. No to nie chcę być inaczej, moi drodzy. Działaj zdroworozsądkowo, przeanalizuj jakąś sytuację. Ok, i zobaczmy, moi mili, jeszcze przesłanie z kart Myśl pozytywnie.
I co my tutaj mamy? Powiedz przepraszam. Czy nosisz w sobie żal? Czy istnieje jakaś relacja, która wymaga uzdrowienia, ale po prostu nie wiesz, co powiedzieć? Daj odpocząć swojej dumie i po prostu zacznij od przepraszam. Weź odpowiedzialność i uznaj swoją rolę w sytuacji. Przeproś za innych i za siebie. Następnie odpuść. No ale widzicie, odpuszczenie się nam tutaj kłania. Następnie odpuść i bądź z siebie bardzo dumny. Zadośćuczynienie nie jest łatwe, ale to ogromny krok naprzód do, na twojej duchowej ścieżce. Brawo! Moi kochani, no po prostu jeśli coś wam nie służy, to, wy, to chodzi tutaj również o to, żeby nie chować ko- do kogoś urazy, rozpamiętywać, rozkminiać. Po prostu puszczamy kogoś, coś, jakąś sytuację, otrzepujemy kolana, idziemy dalej po nowe możliwości. I voilà, i tyle. I zobaczmy jeszcze przesłanie z mistycznej mądrości. Proszę, proszę. I zobaczmy. Wytrzymałość, wznieś się ponad udręki, moi kochani. Voilà. I teraz jedziemy dla każdego znaku zodiaku. Jakie niespodzianki przyjdą do osób spod znaku barana, bo zaczynamy od baranku. Witajcie, moi drodzy. Jakie nie, dobre niespodzianki, generalnie niespodzianki, czy dobre to się okaże. Jakie niespodzianki przyjdą do osób spod znaku barana w dwa tysiące dwudziestym szóstym. I co my tutaj mamy? Wy pozbędziecie się, moi drodzy, jakichś iluzji, czyli bardzo dobra energia, dowiecie się jakiejś jasności, przestaniecie żyć mrzonkami, iluzjami i będziecie słuchali głosu swojej intuicji. Zobaczmy, co dla byków. Jaka dobra niespodzianka, jakie niespodzianki przyjdą do osób spod znaku byka. No proszę bardzo, dwie wam energie wyskoczyły. Wy, moi drodzy, pozostawicie jakąś toksyczną relację, znajomość, sytuację, czyli w ogóle wyjdziecie z jakichś ciężkich energii, pozbędziecie się kogoś, kto wami, kto was manipulował. Tutaj w ogóle widzę również pozostawienie za sobą jakichś, no, używek również, jakichś generalnie toksycznych sytuacji. Pozostawicie coś, co wam nie służyło, coś bardzo toksycznego. Dzięki temu w waszym życiu zapanuje dużo lekkości, radości, dużo zadowolenia tutaj widzę, bardzo ładnie. Co dla bliźniąt? Ja, jakie dobre niespodzianki, generalnie niespodzianki No bo wiecie, wiecie, dla mnie wszystko jest tak czy owak dobre, no pomijając jakieś tam kwestie, na które nie mamy wpływu, wiadomo jakiego rodzaju, to dla mnie zawsze co, ta szklanka jest do połowy pełna. Dlatego tak mi to cały czas się pcha na usta. Okej, jedźmy. Co dla bliźniąt? Jakie niespodzianki przyjdą do osób spod znaku bliźniąt w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Wy, moi drodzy, wyjdziecie z takiej jakiejś sytuacji, gdzie nie było wygranych dotychczas, czyli pozostawicie coś, co było totalną porażką, wyjdziecie z jakiegoś bardzo ostrego konfliktu z kimś, czyli przepracujecie jakąś sytuację, wreszcie uwolnicie się od czegoś, co was może jakoś energetycznie trzymało w sensie. Być może zakończyliście jakąś relację, zmieniliście jakąś pracę albo w ogóle szukacie teraz tej pracy. Tutaj było dużo cierpienia, dużo porażki, a tutaj w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku już widzę, że niektórzy z Was, no czytania ogólne wiadomo, ale macie szansę na wyjście z takich, takiego poczucia po prostu bezradności, beznadziei. Także bardzo ładnie, moje drogie bliźnięta. Zobaczmy, co dla osób spod znaku raka, jakie niespodzianki przyjdą do osób spod znaku raka. Tu już mi wyskoczyła. No proszę, bardzo dużo, yy, bardzo duża, pardon, szansa, jakaś niespodzianka na dobrego, przyzwoitego, stałego partnera, przyzwoitą, stałą partnerkę. Ponadto, abstrahując od tych kwestii romantycznych, tutaj widzę, że tą niespodzianką, która do Was przyjdzie, że Wy nabierzecie się, pardon, nabierzecie takiego, takiej bardzo dużej pewności siebie, takiego wewnętrznego spokoju. Tutaj widzę dobrostan do Was przyjdzie pod każdym kątem, czy to relacyjnym, czy związkowym, czy właśnie finansowym. Tu mamy naprawdę taką energię, kiedy nikogo ani niczego nam nie brakuje. Przepięknie. Co do lwiątek przyjdzie, co dla osób spod znaku lwa? Co przyjdzie do osób, jakie niespodzianki przyjdą do osób spod znaku lwa w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Bardzo zbliżona energia. <clears throat> Moi drodzy, tutaj widzę jakieś spełnienie zawodowe, finansowe, również takie poczucie, kiedy wszystko w naszym życiu jest na tym odpowiednim miejscu, gdzie jesteśmy w tym odpowiednim czasie, jak to się mówi, w odpowiednim miejscu. Również szansa na stałego, dobrego partnera, stałą, dobrą partnerkę. I to dla osób, które do tej pory nie jesteście singlami i singielkami. Ponadto widzę tutaj generalnie bardzo dobrą komunikację z kimś, czyli generalnie bardzo ładne energie. Zobaczmy, co dla osób spod znaku panny się tutaj pokaże.
I tu nam wyskoczyła jak z torpety. Do pan, jakie niespodzianki do Was, moje drogie panny, przyjdą w dwa tysiące dwudziestym szóstym, to to, że Wy będziecie gotowi coś zmienić w swoim życiu. Moi drodzy, to teraz pewnie mówię do takich osób, które być może zakończą jakąś, yy, jakąś sytuację, która Wam już nie służyła, czy to znajomość, czy relację. Generalnie tu w Was widzę już tą gotowość na nowe możliwości, nowe doświadczenia, nowe potencjały. Bardzo ładnie, moi drodzy. To jeszcze nie ma takiego jako, jako takiego działania, ale macie już tą gotowość w sobie, będziecie mieli, a to już jest jakiś punkt zaczepienia. To dla osób, które nie potrafiły czegoś dotychczas zmienić w swoim życiu. Moi drodzy, wagi. Zobaczmy, co przyjdzie, jakie niespodzianki przyjdą do osób spod znaku wagi w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Moje drogie wagi, wy dokonacie jakiegoś dobrego wyboru, dokonacie, podejmiecie, podejmiecie jakąś dobrą decyzję. No właśnie. Miałam nawet Wam powiem, powiedzieć, że dzięki temu będziecie mieli szansę na poznanie kogoś, na prawdziwą, dojrzałą miłość i faktycznie ta sama energia mi się tutaj pokazała. Także moje drogie wagi, nie wahajcie się dokonać jakiegoś wyboru, bo macie szansę na prawdziwą, cudowną taką miłość, ale naprawdę dojrzałą, ciepłą, taką, gdzie jest ta przyjaźń, gdzie jest ta życzliwość, gdzie jest bardzo dobre porozumienie. Abstrahując od relacji romantycznych, macie szansę po podjęciu jakiejś dobrej decyzji, dokonaniu jakiegoś dobrego wyboru, na to, aby w ogóle w waszym życiu było więcej takich osób życzli-, życzliwych, przyjaźnie do was nastawionych. W ogóle generalnie wy będziecie słuchali głosu swojego serca, moi drodzy, i, jest okej. I dużo życzliwości i ciepła do was przyjdzie. Także bardzo ładne energie, moi mili. I zobaczmy, co dla skorpionów, jakie dobre, niesp-, no znowu widzicie, niedobre, tylko ogólnie, ogólnie. Zobaczmy, jakie niespodzianki generalnie przyjdą do Was w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym dla osób spod znaku Skorpiona. Zobaczmy. No proszę bardzo, wszelkiego rodzaju jakieś nowe początki, potencjały, możliwości i to takie, które mają potencjał na jakiś rozwój, jakieś konkretne, y, jednym słowem, początki. Nie takie, które coś się zacznie i tak jak szybko się zacznie, tak szybko się skończy. Nie, tu jak już coś zaczniecie, to będziecie w tym bardzo konsekwentni. Jeśli poznacie kogoś na relację, no to również to ma szansę, aby taka znajomość przerodziła się w trwałą relację. Bardzo dobre, słuchajcie, energię macie, bardzo ładne.
I zobaczmy, moi drodzy, co dobrego, w sensie, jakie niespodzianki przyjdą do osób spod znaku Strzelca. Zobaczmy, jakie niespodzianki przyjdą do osób spod znaku Strzelca w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Moi kochani, wy wyjdziecie z jakiejś energii takiego bardzo dużego stresu, poddenerwowania. Wy mogliście się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku martwić, zamartwiać o coś. Naw-, y, widzę nawet wręcz tu taką sytuację, kiedy ktoś z Was mógł być w takiej emocjonalnej klatce z takich czy innych względów, czy to pod kątem, słuchajcie, spraw zawodowych, czy pod, roman-, y, czy pod kątem romantycznym. Y, tutaj ewidentnie widzę, jakaś klatka mentalna wreszcie nie będzie miała miejsca w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Ktoś wyjdzie jednym słowem ze swojej comfort zone. I to jest piękna energia, moi drodzy. Brawo wy. Y, Koziorożce, bynajmniej w większości, no bo rzecz jasna, umówmy się, robimy czytania ogólne. Zobaczmy, co dla osób spod znaku koziorożców, co, jakie niespodzianki przyjdą do osób spod znaku koziorożca w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. I zobaczmy, moi mili. No proszę bardzo, a koziorożce uzdrowią swoje serducho, swój mental. Wyjdziecie z jakichś wyjątkowo paskudnych energii, takich, które was musiały niesamowicie trzymać, yy, wiecie, yy, za gardło. Tutaj w-, wyjdziecie z takiej energii, która powodowała, że wy tak naprawdę nie skupialiście swojej uwagi na tym, co działo się wokół was, tylko cały czas żyliście jakąś bardzo ciężką przeszłością, jakąś traumą, jakimiś ciężkimi sytuacjami, wydarzeniami. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, moi drodzy, widzę, że dla was to będzie oznaczało, że niektórzy z was przepracujecie jakąś traumę, naprawdę ciężką sytuację i wreszcie zaczniecie dostrzegać, co dzieje się wokół was, zaczniecie y, sięgać po jakieś nowe możliwości, nowe potencjały. Przepięknie, moje drogie koziołki. Zobaczmy, jakie niespodzianki przyjdą do osób spod znaku wodnika w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Co dla Was, moje drogie wodnisia? Okej, i tutaj nam coś wyskoczyło jak z torpedy. No proszę bardzo.
Moi drodzy, Wy to będziecie działali z niesamowitą odwagą, pewnością siebie, z ogromnym powerem, ale też to energia, kiedy Wy możecie mieć w ogóle niesamowite powodzenie, yy, gdzie ktoś będzie Was postrzegał jako bardzo atrakcyjne, przebojowe, przedsiębiorcze osoby. Nie tylko chodzi tutaj o kobiety, to tylko energię. I moi drodzy, co jeszcze? Jakiś rozwój, dużo działania. No i właśnie ta głowa na karku, czyli podejmując jakieś działania, zwłaszcza te finansowe, finansowo-zawodowe, Wy będziecie się czuły, czuli jak te ryby w wodzie. Fantastycznie, moi drodzy. Zobaczmy zatem, już jeszcze do tego jeszcze tylko dopowiem Wam, że w ogóle na Waszej drodze może stanąć ktoś, kto będzie na Was niesamowicie zdecydowany. No możecie już mieć w zasadzie taką osobę, no ale to dla tych, które takiej jeszcze nie mają. I zobaczmy, co do rybek przyjdzie, jakie niespodzianki przyjdą do osób spod znaku ryb w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. I zobaczmy. No proszę, bardzo ładnie. Tutaj widzę bardzo dużą stabilizację, czyli dla osób, które miały jakieś problemy zawodowe, finansowe, to tą niespodzianką będzie bardzo duża poprawa w sprawach zawodowych, finansowych, ale również, słuchajcie, to jest szansa a na to, abyście znaleźli stałego partnera, stałą partnerkę, takiego, wiecie, takie osoby odpowiednie, te właściwe, nie takie, które pojawiają się i znikają i, i nie mają nic do zaofiarowania, tylko naprawdę kogoś takiego, kto będzie chciał zaangażować się, wejść w, generalnie w stałą relację. Bardzo pięknie, moi drodzy, to wygląda. Ponadto widzę tutaj również szansę na jakieś awanse, podwyżki i tego typu sytuacje. Generalnie dla Was to oznacza, że możecie poczuć taki niezwykły wewnętrzny komfort, że niczego Wam w życiu nie brakuje. Przepięknie, moje drogie ryby. Ja Was ściskam, wszyscy moi drodzy widzowie. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, podbicia. Ściskam Was i do usłyszenia. Trzymajcie się.